Przyzwyczaiłeś naszych widzów.
Zdecydowanie tak. No chcemy równać do najlepszych. Jeździłem na gale z zawodnikami, na największe gale w Polsce, ale też byłem w Europie. Widziałem, jak to się robi, widziałem, czym to się je. Technologia poszła tak do przodu, że nawet firmy, które są z Nowego Sącza, one obsługują naprawdę w niesamowity sposób różnego rodzaju eventy. Ja korzystam z takich firm i widać, że nie ma się czego wstydzić i możemy spokojnie konkurować pod względem oprawy graficznej i technicznej z największymi galami w Polsce.
Tu trzeba dodać, że hala, w której jesteśmy, hala Mosiru tutaj w Nowym Sączu jest bardzo fajna, można ją bardzo ładnie adaptować, jest, że tak powiem, układa się do wizji niektórych projektów.
Zdecydowanie tak. Do tych projektów, szczególnie sportów walki, bo jeśli chodzi o projekty muzyczne, to jest słaba akustyka, tak? Natomiast jeśli chodzi o sporty walki, to zdecydowanie tak. Fajnie jest wszystko tu zorganizowane, także można fajnie ustawić ring, można zrobić fajną strefę VIP i wszystko to naprawdę wygląda bardzo fajnie i bardzo profesjonalnie.
Do tego dzisiaj przybyło duża ilość stolików i co za tym idzie, widzimy, że jest naprawdę spore zainteresowanie, jest duża ilość już przybyłych gości.
To też nasz standard, tak? Idziemy tą drogą, że plac, który otacza ring, parkiet, będziemy robić stoliki, robimy sobie spotkania biznesowe i gdzieś to ma popyt. Do tego dochodzą ludzie, którzy przychodzą na trybuny, oni ci zwykli tacy prawdziwi kibice boksu i oni zapełniają te trybuny, które są takie normalne, no siedzenia, tak?
Bez nich tak naprawdę, właśnie bez tych prawdziwych kibiców boksu nie byłoby tego boksu, nie byłoby tych przedsięwzięć, które ty realizujesz, bądź my pokazujemy. No i wróćmy, przejdźmy tak właściwie do gali, którą dzisiaj zobaczymy. Dzisiaj zobaczymy boks olimpijski, no i oczywiście boks zawodowy.
Tak, i taka jest formuła BFC. Łączymy boks, ponieważ boks jest jeden. Bez boksu olimpijskiego nie ma boksu zawodowego i trzeba rozwijać tych zawodników boksu olimpijskiego, żebyśmy mieli naprawdę wysoki poziom w boksie zawodowym. I to jest taki klucz tego, co będziemy robić i co chcemy robić.
Ile pojedynków dzisiaj zobaczymy?
Karta główna składa się z 6 pojedynków. Porówno trzy pojedynki Formuły Olimpijskiej, trzy pojedynki Formuły Zawodowej.
Zobaczymy w walce wieczoru Krzysztofa Twardowskiego. Tutejszy zawodnik, on zawsze generuje duże emocje wśród kibiców.
Tak, Krzysiek to jest mój uczeń w zespole szkół samochodowych. Tam stawiał pierwsze kroki bokserskie. No zdecydowanie wydaje mi się, że czołowy zawodnik wagi cruiser w Polsce. On naprawdę jeszcze wiele ma do zrobienia, ale już bardzo wiele potrafi. Mam nadzieję, że dzisiaj pokaże naprawdę bardzo dobry boks, bo czuję się świetnie.
No właśnie, też na ważeniu wspomniał o tym, że bardzo dobre przygotowania, zadowolony z tego, co przerobił do tej gali, więc wygląda na to, że walka będzie dobra. No i tutaj jeszcze przy okazji wspomnę, bo i to będzie troszkę taki inna formuła pod względem doboru przeciwników, bo to będą pojedynki polsko, załóżmy dzisiaj jest słowacki, tak?
Tak, troszkę jednak mi się fight card posypał, bo w ostatniej chwili gdzieś tam wycofali się z formuły olimpijskiej zawodnicy słowaccy ze względów tam przyczyn zdrowotnych i takich czysto życiowych, więc musiałem uzupełnić fight card, natomiast stworzyłem naprawdę solidne pojedynki. Myślę, że te walki pocieszą oko kibica. Natomiast formuła zawodowa jest pojedynki polsko-słowackie, no i ostatni super fight Krzyśka, też w ostatniej chwili zmiana, jeśli chodzi o fight card, posypał nam się zawodnik do walki wieczoru, Józef Kołodziej, złamany nos w poniedziałek. No i musieliśmy ściągnąć Attilę Nadziego. Mam nadzieję, że Attila jest dobrze przygotowany i da dobrą, twardą walkę Krzyśkowi.
No właśnie, te takie roszady to jest jakby sól tego boksu zawodowego i olimpijskiego. Tak to bywa, tak będzie i tak jest.
Znaczy z tym myślę, że trzeba się po prostu pogodzić, trzeba się do tego przyzwyczaić. Natomiast trzeba mieć takich ludzi, którzy to ratują. Ja na przykład z tej strony chciałbym podziękować Robertowi Krzakowi, który naprawdę robi co może, żeby takie sytuacje ratować i jest matchmakerem i bardzo fajnie to wszystko, że tak powiem kolokwialnie ogarnął, że mamy te walki dzisiaj.
Bo Robert to specjalista, pozdrawiamy Roberta. Dawno się nie widzieliśmy, ale przy tej sposobności mamy okazję go chociaż pozdrowić. No cóż, nie zabieram Ci czasu, bo pomalutku będziemy zaczynali. Tutaj u nas w studiu za chwileczkę pojawią się kolejni goście, a gościem specjalnym będzie dzisiaj, jedzie w tej chwili Krzysztof Diablo Włodarczyk.
Fajnie, to cieszy, że Krzysiu przyjedzie. No wypadło tak, że w ostatniej chwili on też się dowiedział o tym, ponieważ miał być, awizowany był Krzysztof Głowacki, natomiast ze względu na przygotowania do walki o Mistrzostwo Świata musiał wyjechać wcześniej do Hiszpanii. No i ściągnęliśmy też Krzyśka Włodarczyka, także zmienia się tylko nazwisko, natomiast to też jest mistrz świata, więc
Na pewno godne nazwisko.
bardzo wielka osobowość.
Tak jest. Teraz chwilka przerwy, za chwilę kolejny gość w naszym studiu i pomalutku przechodzimy do pojedynków. Dziękuję Ci bardzo.
Zapraszam do oglądania i życzę sporych emocji.